Kolejną rzecz, to mamy taką aplikację w EduZabawach, ona jest całkowicie darmowa. To, co Państwo tutaj widzą, mają Państwo eduzabawy.com na takiej stronie narzędzia AI i mogą Państwo tutaj kilka rzeczy, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję, wykorzystywać. Mamy również nauczyciela matematyki, co jest też fajnym rozwiązaniem, dlatego że jak będziemy chcieli, nawet mamy takie matematyczne znaki specjalne podrzucone, żebyśmy wiedzieli, jak wpisywać jakieś zadania i możemy tutaj, mogą też Państwo samodzielnie spróbować pobawić się z takim czatem, który jest tutaj wbudowany bezpośrednio. Natomiast zwróćmy uwagę na to, że mamy traktować jego pomoc, a nie wyrocznie, bo mogą się zdarzać błędy i faktycznie czasem się zdarzają, tak? Ale mają Państwo tutaj model, który po pierwsze jest całkowicie darmowy, po drugie nie muszą się Państwo nigdzie logować, tak? Można go wykorzystać w jakichś celach, na przykład do przygotowania zadań. Przygotuj mi zadanie tekstowe z dwoma niewiadomymi na poziomie egzaminu. No i teraz zobaczmy, jak on sobie poradzi. No mają Państwo przykład, że tutaj mamy jakieś pytanie, tak? Mamy też rozwiązanie tego zadania, mamy prośbę i tą prośbę tutaj nam przygotował. Widzą Państwo, że no całkiem musielibyśmy znowu mieć czas, żeby to przeanalizować. Natomiast no, zrobił to w miarę szybko. Pytanie, czy to zadanie będzie za trudne, czy za łatwe. Oczywiście to już Państwo mogą decydować.